Wczoraj na Twitterze Tomiego Andresena, czyli jak jeszcze ktoś ze społeczności Ninjago jakimś cudem go nie kojarzy, to jednego już z byłych twórców Ninjago, który pracował przy tej kreskówce od samego początku. No to na jego Twitterze pojawiły się koncept arty, które pokazują między innymi jak miał wyglądać powrót Harumi oraz parę innych smaczków, które są także dosyć mocno ciekawe. Pierwszym zdjęciem jest właśnie ta Harumi w niekonwencjonalnym stylu. Tak, miała ona początkowo powrócić do Ninjago w szesnastym sezonie jako taka pajęcza forma. Ciekawy i trochę przerażający zarazem pomysł na postać, przypomina mi ona swoim wyglądem Sariusa Borga z sezonu trzeciego. Jeszcze to cyborgowe oko. Tak jak już mówiłem, jest to bardziej przerażający pomysł na powrót tej postaci do Ninjago niż dostaliśmy. Jestem ciekaw, jakby to wszystko wyszło, gdybyśmy właśnie dostali taką Harumi w sezonie szesnastym. Kolejnym konceptartem jest wielki pająk, na którego grzbiecie widzimy kogoś, kto przypomina wyspiarza z czternastego sezonu. W sumie to może być całkiem prawdopodobne, biorąc pod uwagę fakt, że konceptarty są z roku dwa tysiące dwudziestego, a sezon czternasty wyszedł w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jednak wiecie, są to konceptarty, więc takie rzeczy robi się dosyć sporo czasu przed podjęciem finalnych decyzji, jak ma to wszystko wyglądać. Cały ten rysunek przedstawia jakby wielki wóz, którego motorem napędowym, że tak to ujmę, jest właśnie ten gigantyczny pająk. Musi on mieć chyba dosyć dużo siły, żeby w-, na tych nogach to wszystko tak udźwignąć. Następny pajęczy rysunek przedstawia takiego ludka, który jest prawie że pająkiem, ale nie do końca, ponieważ jakieś tam nogi jeszcze ma. Mi pierwsze co przychodzi na myśl to nasz stary poczciwy Garmadon. Chociaż nie wiem, czy to mógłby być on. Co by on w końcu robił w takiej pajęczej formie? Dajcie znać, kogo wam właśnie on przypomina. Ostatnia pajęcza postać to Spider Ninja, bynajmniej tak mi się wydaje, że to ninja. Tak naprawdę nie wiem, kto to mógłby być, ponieważ nie mam żadnych złudzeń, że nikt z ninja raczej nie zostałby ugryziony przez jakiegoś pająka dającego supermoce. Być może tak by wyglądał jakiś nowy antagonista, kto wie. No i ostatnią postacią, która została pokazana, jest już bez żadnych wątpliwości Garmadon, który jest normalny w stylu takiego go widzieliśmy w szesnastym sezonie. Jest to zapewne jego forma Oni i całość nie odbiega od tego, co właśnie zobaczyliśmy w szesnastym sezonie. To tyle na dzisiaj, dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych pającznych pajączkach, że tak to ujmę, które miały zawitać do Ninjago. Ja nie ukrywam, że byłbym dosyć zadowolony z takiego obrotu spraw, ponieważ lepsze takie pająki niż węże i szkielety, z których to już zostało wyciśnięte tyle, ile się dało, jeśli chodzi o serię Ninjago. Ale dobra, dzisiaj nie o tym. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, jak zawsze widzimy się w kolejnym odcinku, do usłyszenia i cześć.